Drodzy Państwo, chcielibyśmy Wam zaprezentować, jak odbywa się u nas produkcja rogali Marcina.
Jakie produkty na ciasto są potrzebne?
Naturalne produkty, gdzie robimy najpierw rozczyn z jajek, mleka, drożdży, cukru, cukier waniliowy dla zapachu, żeby był, szczypta soli, podstawę takie nasze prawdziwe takie ciasto drożdżowe. Nasze rogale Marcina nadziewamy masą przygotowaną z maku białego, tradycyjnego, z orzechami, z bakaliami. Taki tutaj mamy gotowy. Sobie robimy mak, sobie gotujemy, mielimy, przygotowujemy do tej masy. Wszystko sobie tradycyjnym sposobem po prostu robimy to, wykonujemy.
I wszystko na naturalnych
Wszystko na naturalnych Tak,
produktach.
Nie ma nic z chemii.
Tak, nie ma nic z chemii, mamy wszystko naturalnie.
Zaczynamy.
Teraz poukładamy.
Serdecznie zapraszamy jutro od samego rana, od 6 już, na przepyszne rogale Marcina.
Zapraszamy.
Zapraszamy.